Jak wiecie, nowy pakiet w grze, także dzisiaj postanowiliśmy razem z Zakrzakiem zrobić challenge losowego glutka. No ale oczywiście przypominam ci, masz pięć sekund, żeby zostawić łapeczkę w górę, bo jeśli nie, to będziesz miał tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć fałdolców i będzie ci brakować tylko jednego, żeby kupić ten pakiet. Także zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. No i co, słuchajcie, dzisiaj wraz z Zakrzakiem robimy losowego glutka. O co w tym chodzi? Już wam tłumaczę. Wchodzimy w szafkę, wchodzimy w ubrania i dałem w ulubione, po pierwsze. Po pierwsze dałem tą babeczkę, po drugie dałem tego gościa z pakietu, po trzecie dałem y, tą rybkę. No i jeszcze glutka naszego y, kochanego grubego, wiecie którego, wiecie który. No i już wam mówię, o co chodzi, ale zanim to, mam dla was do rozdania taki pakiet. Jedyne co wystarczy zrobić, to oczywiście wpisać kod ewela do sklepu i zaprosić mnie do znajomych. Pierwsze siedemset osób biorę pod uwagę. Także jeżeli będziesz bardzo szybki, znajdziesz się na tej liście, którą tutaj macie i ja wybiorę jedną osobę, a ostatniego giveawaya wygrywa, no dobra, niech będzie o tak, ko-, może ktoś z tyłu. P H biały U W. P H biały U W, wygrywasz skina. No i to jest pakiet, który dzisiaj możecie wygrać. Polecam wam wpisać kod ewela, zaprosić mnie. Już wam tłumaczę, o co chodzi. Tutaj mamy babeczkę i jeśli ta babeczka losowo zostanie dobrana, to znaczy, że możemy używać tylko szarych i zielonych przedmiotów. Jeśli wylosuje nam tego gościa, będziemy mogli używać tylko niebieskich przedmiotów. Oczywiście kolejnie mamy rybkę tutaj naszą, tą, tą, tą kochaną. Zobaczcie, jak ona się do was uśmiecha. Ona mówi łapka w górę, łapka w górę, zobaczcie. No i to jest przedmiot, który będziemy mogli podnosić, to, to przedmiot fioletowy. No i nasz legendarny grubas, no to to będzie legendarny przedmiot oraz mityczny. Także sprawdźcie, jak nam poszło. Dobra widzowie, sprawdźmy pierwsze podejście i mamy babeczkę, a babeczka to zielony i szary skin, także możemy używać tylko tych przedmiotów. No to w takim razie wybieramy się na farmę, jestem za krzakiem, siema za krzak, siema.
Siema, siema, dzień dobry.
Zakrzak jest dużym glutem jakby co, no bo on nie ma tych skinów co ja, ale tylko mój skin decyduje. Ej, myślałem, że Renegade Raiderka tam jest, ale jednak nie. Okej, mam jumpada od razu.
I
Ej, fioletowa pompa, czaisz? Nieb- niebieskie rzeczy, dobra, mam zielony pistol, także pierwsza broń już jest.
nice.
Ej, mam gościa.
Już idę do siebie. Dobra, dobra.
Leży?
Nice.
Dobra. No i oczywiście nejdy też możemy mieć.
O, zielona emeczka, super. O, tutaj jakiś spocony gracz chyba jest.
No. Spocony marshmallow.
Bialutki, bialutki, czternaście na biało. Oj, mamy plecy.
Dobra. Jeszcze jeden.
Nice, dobijam.
Wow.
Wow.
Oj.
Ale nie wyedytowałeś.
No co jest?
Ale on jest, on ma malutko, on ma malutko, on dostał ode mnie na biało.
Dobra.
Nejda mi tu wrzucili.
Co ty gadasz? O, no fajnie.
Aaaa! Nic się nie dzieje, drugie podejście. Ej, dobra, co my tu mamy? Co ja mam za... Fioletowy skin. Zakrzak to oznacza A W P fioletowe na naszej miejscówce.
Tak jest.
Wow, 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 wow. Dlatego tutaj jesteśmy. Gdzie jest ten drugi? Gdzie jest drugi ziomek? Bo mamy tutaj fioletowe A W P-ki.
A tutaj, tutaj.
Także ja już mam fioletową rzecz, to mogę wywalić.
Czy my możemy złote rzeczy?
Nie, nie możemy, nie możemy złotych rzeczy.
No nie.
A co masz?
Dobra. No złoty pistolet wypadł.
Dobrze ci tak. O, o Jezus.
No jak to dobrze.
Widzieliście jego burst? Chłop stał tyłem, a trafiał pod kątem. Do... Jezu! Ale mam rzeczy, a ty nie masz nic. <laughs>
Nie rób sobie żartów.
Wiesz co? Ja mam świetny pomysł. Przecież my możemy wymieniać przedmioty.
Jaki? Ty, no właśnie, tak, tak, tak. By uleczył czy coś.
Dobra, widzę kogoś!
No bo to...
Ale akurat podskoczył. On by dostał, ja tam widziałem głowę, naprawdę widzowie, uwierzcie. Byłaby głowa. Proszę się nie ruszać. O, przesadziłem trochę. Ej, gość, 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 gość. Za nami.
Dobra, widzę go.
Czekajmy na nich przy strefie. Ej, idą przez...
O.
sto pięćdziesiąt.
Dobrze!
Kurde, jestem dobry z fioletowych rzeczy, a co wy myśleliście?
Pięknie.
Glutek, a czemu on ma skina glutka? Przecież to jest nasz ziomek.
No nie wiem. No. Oj, dostał siedemdziesiąt dwa.
Dobrze.
Oj, bardzo malutko ma tutaj, bardzo malutko. Pan Glutek również.
Uff.
Minus sześćdziesiąt, bez potki.
Jest! Leży! Jestem najlepszy w tą grę.
O, panie!
Jestem najlepszy.
Pięknie. Bialutki dwadzieścia cztery. Bialutki czterdzieści sześć.
Jest! Dobrze, mieli coś fajnego?
Brawo!
Ci, co tymi śmigłowcami sobie latają, ty, ty w ogóle co to ma być? I tam są fioletowe rzeczy.
I goście też są jak coś.
A, uciekł!
Ucieka, ucieka.
Uciekł! Bambiko!
Dobra.
Ło! Widziałeś? Między lotnią mu chyba przeleciało.
Widziałem, widziałem, widziałem.
Jest coś fioletowego.
Brawo. Otwieraj zrzuta.
Otwieramy zrzuta. Proszę państwa, jest. Jest z kartą! Jest R P G! Rany boskie, święty Rafa.
Ło!
Ja puszczam R P G, robię taktykę na rakietnicę. Oj, źle to zrobiłem. Na odwrót to zrobiłem. Oj, oj, oj. Leży, leży, dawaj, dawaj, dawaj.
Uhuhu! W tym budynku?
Ta, oj, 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 będzie ciężko. Ale ty, ja mam R P G, mogę tam czasnąć R P G.
Czaśnij tam R P G, czaśnij tam R P G, no. Oj, ta ciężka A W P.
No, musimy uważać.
Dobra, ja jestem już na górze.
Daj rakiety jak masz.
Niestety nie mam, słuchaj. Na spokojnie, na spokojnie.
Mam go.
Ty, uciekł. Nad nami.
Wychodzą, wychodzą, wychodzą.
H P.
Dostałem snajpę.
A!
Jaki pech.
Aha. A! Nie! No nie mam pompy, nie wiem co zrobić, w ogóle nie wiem co gdzie ma, pod jakim przyciskiem. Dobra, co my tu mamy? Mamy, słuchajcie, zielono-szare przedmioty. Widzimy się za chwilę. U mnie jest lipa, za tobą. Jest u ciebie. Idę.
Dostał, dostał, ale oni mają potkę, panie.
Dawaj go, bo on tu jest. Dobrze, dawaj go.
Bardzo mało ma.
Dobra. A, dobrze. Dobra, czy oni mieli coś dla mnie? Tak, miał. Ej, zbugowałem się w tobie.
O, ty ja w sobie też. Lol.
Pozdro.
Mega, mega.
Ej, widział mnie, jest na dachu.
Dobra, ja już tam do ciebie się kieruję.
Dostał głowę.
Nice.
Dostał sto.
O, brawo.
Leży, leży, no jestem najlepszy, no.
Widziałem, widziałem.
No normalnie.
Nie, no.
Jest w środku.
A, tutaj, dobra. No co jest?
Dobra!
Brawo. Pięknie.
No to zatańczmy może coś. Dobrze. No widzowie. O, coś leci. Wow.
Oj, czy oni chcą się z nami bić?
Ta, ta, są, są koło mnie.
Eee, bardzo malutko, ma minus sto, minus sto, ta czerwona łapka.
Nie wiem, gdzie oni są przez te wabiki.
Leży jeden.
U ciebie?
Tak, powalony, powalony. Gdzie drugi?
Na dole.
Eee, bardzo, dobra, ja go dojeżdżam. On ma na biało. Leży.
Dobrze. O to chodzi, o to chodzi.
Pięknie.
Le, y, płyną, płyną.
A widzę, widzę. Motoróweczka.
pięćdziesiąt cztery w głowę.
Dobra. dwadzieścia w ciało.
O, dwa razy po dwadzieścia.
Ode mnie dwadzieścia.
Potka zbita.
O, pięknie, pięknie.
Ej, ktoś wychodzi.
Coś plecy, coś plecy. Jest tu, jest tu. Dostał pięćdziesiąt mniej, pięćdziesiąt mniej.
Bardzo mało ma.
Dobra, leży. R P G, uwaga. Ty, jeszcze inni?
Ta.
Czy mi się wydaje?
Muszę spaść na dół, bo nie mam maców. O, ho, ho, ho.
O, panie, dobra.
Zapraszamy, zapraszamy. Dobra, podjazd i podjazd.
Dostał dwadzieścia. Całkiem ciekawie.
pięćdziesiąt dziewięć! Powalił mojego.
Nice. O.
Ale nie ma potki za killa.
O kurczę, spadłem.
Ale mnie obił.
Where are you?
Jestem w krzaku.
U mnie w boksie. Dostał sto, dostał sto.
Chodź na dół.
Prawie leży. Leży.
Dobra. Pięknie.
Dobrze! Mamy ryby, są ryby.
Ja się leczę. Ale bardzo mało ma. Du- dostał bardzo potężne strzały.
Dobra, spam go.
I leży kotek.
Dobrze!
Dobrze, dobrze.
Mało, mało. Chodź nad nich.
O, jakieś bandaże. Tam ktoś jest, słuchaj. Więc czujnie. Oj. Oj. Zlaunchpadował?
Ta.
I za nim, dobra.
Ty, tu jest, tu jest, tu jest. Widzisz go?
Dobra. Widzę, widzę, wlatujemy, wlatujemy w niego na pełnej.
Yy, H P.
Od drugiej idę. Oj.
Podwalamy.
No, jak on nie dostał, halo? Biały, biały, biały trzydzieści. Ojej.
Dobra, leżysz!
Pięknie, panie Rafa.
Ostatni, ostatni, ostatni. Robimy jakieś fajne rzeczy z nim?
O, jak chcesz, słuchaj, jak chcesz.
Jest tutaj grappler.
Żeby się nie okazało, że to jest Tifu. Możesz no scope'a. A nie, no nie zrobisz, bo nie ma ciężkiej. E, masz potkę. Otworzył zrzut, więc na blisko.
Tu jest na dole.
Gdzie pan jest? Spamujemy w niego?
Dawaj.
O, powiem ci, chłop ogarnia gierkę, naprawdę ogarnia.
osiemnaście. Możemy go obić mocno.
Potem coś zrobić śmiesznego.
Ile on ma maców? Wychodzi coraz wyżej.
E, dostał sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt dwa mniej.
<laughs>
Powietrze, Rafał. Bez potki. I kończymy to w powietrzu. trzydzieści na biało, dwadzieścia dziewięć i leży.
Dobrze! I challenge zaliczony. Słuchajcie, wpadajcie na kolejne filmy, wpadajcie do Zakrzaka, pierwszy link w opisie, łapkę w górę zostawcie, subskrybujcie kanał, no i wpisujcie kod ewela do sklepu. Trzymajcie się, na razie, piona!
Cześć, cześć, siemanko.